A nie cancer?
No cancer to jest rak, no ale... Może jesteś guzem, krótki, guzem.
O właśnie, guz, guz, guz.
You'll always be with me. And you'll always be my brother.
Nie w tą stronę fleszłem! A to przez lagi.
Ej, uciekaj, uciekaj, Katarina za ścianą. Katarina To jest Katarina, to jest Katarina.
Gdzie? Nie.
A,
Hu, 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 ha, ha, ha.
Masz szóstkę?
Mam.
Ale nie na niego.
Dobra, nie wiem, taka
Nie mogę kurzyć!
Czego nie możesz zrobić?
Kurzyć.
Okej. Jakimś cudem.
Mam ich zabić? Mam ich zanszotować?
Nie mam.
Ej, ale...
O kurwa. Oni nie wiedzą.
Oni nie wiedzą totalnie.
Oni nie wiedzą, że dwa noby są jeden nob jest.
Malfajcior. 2, 1, 1, 5!
Malfa, 2, 1, 1, 5.
Dawaj mi ją, kurwa.
Kurno.
Skurro!
Maj3w, ale play.
Ej, Kata mnie na jedno E zabiła, nie podoba mi się to.
Hu, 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 ha, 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 ha.
Odpiąłem sobie mikrofon, ale już mnie powinno być słychać. Halo.
Nie słychać cię.
Jak to?
O, teraz słychać już.
Tak lekko było.
Ale tak lekko było.
Zajebiście.
Ale krótko, strasznie cicho było.
Nie wiem w sumie co.
Dobra, już jestem.
Jeszcze nie wiem co, chyba maskę sobie chociaż nie no, maska nie.
Powinienem E wziąć, ja wziąłem Q z klikiem.
Ej, bijemy się z nimi z bomby, czy co? Bijemy się z nimi z bomby?
Tak, tak.
What the fuck?
Obiecuję ci, że
Lecimy, kurwa!
To się... Jezu.
Kurwa, nie ta!
O kurwa!
Builda jak coś już.
Idę zajebać autosa sobie.
Hu, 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 ha, ha, ha. <laughs> Widziałeś to? Okej, nice.
Oni już nie wyjdą z tej bazy przecież.
O, w pizdę.
Kotlet.
Pokonali mnie. No mózg.
Jin.
<laughs>
Jest smutno.
Dobra, Kog'Maw, mogę zmasztować Kog'Mawa? Dostaję pozwolenie?
No tak.
<laughs> To było za pierdol.
<laughs>
Zesrałeś się.
<laughs> Chłopaki, muszę ze dwóch.
Przecież ja się od razu zerkowałem, jak on cię
Przecież teraz mogę robić aircraft Lee Sina. Kurwa, gram Sinem.
Krzysio! Nie zabił.
E?
Dobra, Krzysio, to jest taki problem.
Czas wytoczyć beczkę.
Bomba.
O kurwa, Ludenseko.
Tajnik?
To było WE, kurwa.
Z czego ty go zabiłeś?
Nie wiem, z jakiegoś EW.
WE.
EW i tyle.
Siema, dzisiaj pokażę wam podstawowego lockinga.
Okej.
Co się kurwa stało?
<laughs> Czemu ja zostałem zabity na ulta Lee Sina?
Pokczam! Ty, ten...
Co się kurwa stało?
Co?
Co on tam zrobił?
<laughs> Bez kitu.
O, tarcza.
Open na EU na be like. No, wiadomo.
Jebać kapusi.
Potkę, potka, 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 potka.
Ty kurwy dusi pyta.
No potka, no.
Żadnej.
A no.
No, co za nie to...
Ale dostaję.
No.
Jedno, bym go zabił.
Ej?
Dobra, aż nie ma, można wygrać linię. No, ja też nie mam pojęcia właśnie.
Ej?
A co ona robi?
Dobra, dawaj.
Teraz. Ona użyje, patrz, ona użyje W tutaj gdzieś katapulty, a ja wtedy... O, chodź.
O chuj.
O kurwa!
O kurwa.
Chyba action.
On umarł i się odrodził? Nieźle.
Tak, odrodzi się.
Kurde.
<laughs>
Wszyscy mają.
Ej, zrobię combo, jak trafię Q.
Czemu mi go nie dał?
<laughs> Ale eleczka. <laughs> Polytowa.
Widziałeś to, kurwa! Widziałeś to, Maj3W?
Nagrałeś to? Wyślesz mi to na mój telefon.
Nagrałeś to? Wyślesz mi na komórkę?